A teraz kolejny etap z tym Tucsonem. Zobaczcie, czy warto stosować te płukanki, czy warto stosować chemię, czy warto myć komory spalania, usuwać cały ten nagar i ocencie to sami. Hyundai Tucson 1.6 GDI Turbo 160 koni. Olej, na którym auto do mnie przyjechało. Po przebiegu tam około 17 tysięcy kilometrów. Olej świeży, olej zalany. To jest około 2 godzin, może 2,5 godziny pracy razem z płukanką. Z dwiema takimi płukankami zalanymi. I jesteśmy w trakcie testów tych płukanek i ten olej. Zobaczcie, 2-2,5 godziny pracy silnika. Świeży olej. Tak wygląda. To olej, na którym auto przyjechało. Na tym przyjechało auto. Zobaczcie. A to jest olej po 2 godzinach pracy. Około 17 tysięcy przebiegu olej. 2,5 godziny pracy z płukanką. A tak wyglądają tłoki po czyszczeniu. No, widać nawet już na nich napisy w tej chwili. Tak zszedł z nich nagar. Preparat po kilku godzinach spenetrował cały ten nagar. <clears throat> I tłoki, tak jak widzicie, już widać na nich nawet napisy. A teraz przez korek spustowy oleju jesteśmy w silniku. Zobaczcie, kawałek miarki pomiarowej bagnetu i blok silnika od wewnątrz. No, jak myślicie? Dobrze to wygląda? 108 tysięcy przebiegu. O, i powiem wam, że całkiem nieźle, całkiem czysto tam jest. Wiadomo, telefon trochę zniekształca, ale na kamerce widać to naprawdę jest spoko, jest czysto.
I jeszcze raz Wam pokażę ten wlew oleju, gdzie tutaj mieliśmy te widoczny taki nagar. Wszystko zeszło. Dobra, kończymy ten duży serwis. Zalewamy świeży olej, zakładamy świeże świeczki i koniec serwisu. Po 108 tysiącach kilometrów duży serwis Hyundai Tucson 1.6 GDI Turbo.